Zanim Sentino zaprzyjaźnił się z Malikiem, zanim został raperem, zanim miał spinę z Nitro, Sebastian Enrique Alvarez Pałucki urodził się w 1983 roku w Berlinie. Jego ojciec pochodzi z Chile, a matka jest Polką. Kiedy miał 5 lat, jego rodzice rozwiedli się, od tamtej pory wychowywała go matka. Przez pewien okres czasu mieszkali oni w Warszawie u jej rodziny. Sentino od małego interesował się rapem. W wieku 15 lat wziął udział w freestyle'owej bitwie, dzięki której udało mu się zakręcić wokół innych raperów. Sebastian miał podpisany kontrakt z wytwórnią, która miała wydać jego płytę, jednak zanim to się stało, zbankrutowała i Sentino został z gotowym albumem bez wydawcy. Następnie podpisał kontrakt z kolejną wytwórnią, jednak z nią również nie wydał żadnej płyty, ale zyskał w tamtym okresie sporą popularność jak na osobę bez legalnej płyty. Osoby związane z przemysłem muzycznym przypuszczają, że Sentino pisze teksty piosenek innych raperów jako ghostwriter. Sam Sentino współpracował z czołowymi raperami z niemieckiej sceny muzycznej. W 2002 roku stworzył piosenkę używając bitu z kawałka Kanyego Westa, a 2 lata później podpisał kontrakt z kolejną wytwórnią. Rok później został zdisowany przez jednego z najbardziej znanych niemieckich raperów, Samiego Deluxa. Sentino szybko odpowiedział, jednak Deluxe olał jego odpowiedź. 20 października 2006 roku ukazał się pierwszy album Sentino zatytułowany Ich bin Deutscher Hip Hop. Rok później raper wypuścił swój mixtape. W kolejnych latach Sebastian wrócił do Warszawy i zaczął nagrywać kawałki po polsku oraz nawiązał współpracę z lokalnymi raperami, między innymi z Malikiem Montaną, o którym też ostatnio zrobiłem odcinek. By zaistnieć na polskiej scenie, Sentino kreował się na gangstera i w 2012 roku wydał album zatytułowany Stiller Western. W 2019 roku Sentino powiedział, że kończy z polską sceną muzyczną i skupia się na karierze międzynarodowej, ale rok później wydał swój kolejny polski album. Sebastian dograł się też do utworu Quebo, co przerodziło się w spór między panami, ponieważ nie dostał on za to pieniędzy. W 2021 roku zaczął współpracować z Nitrozyniakiem, który spłacił jego dług w Step Records, jednak rok później się pokłócili i zerwali współpracę. No a reszty historii już znacie, bo to jest Zanim byli sławni. Napiszcie w komentarzach pod filmem, o kim zrobić kolejny odcinek.